Cześć wszystkim, przyjaciele, na kanale Waylohra. Dziś pokażę, co robić, gdy transakcja jest odrzucona, a nie można stworzyć prywatnego serwera w Roblox. Cóż, najczęściej dzieje się tak, bo po pierwsze, zawsze można stworzyć jeden darmowy serwer w Roblox. Tak? Zwykle. No, weźmy jakiś dowolny serwer, dobra? I tu można stworzyć prywatny serwer. Tak? Na początku jest za darmo. Klikasz kup i transakcja się nie udaje. Można sprawdzić, jaki jest minimalny wiek gracza na tym serwerze. Tu, jak widzisz, nie ma takiego ograniczenia, ale na innym serwerze może być limit wiekowy. Tu, powiedzmy, potrzeba siedemdziesięciu dziesięciu robuxów na stworzenie serwera. By to rozwiązać, trzeba wejść w ustawienia i sprawdzić, czy data urodzenia jest poprawna. To ważne, bo jeśli jest błędna, trzeba ją poprawić, by mieć dostęp do takich serwerów. Pamiętaj też, że kontrola rodzicielska może blokować tworzenie prywatnych serwerów w niektórych grach. Pewnie masz ograniczenia wiekowe lub kontrolę rodzicielską, stąd problem z prywatnymi serwerami. Z wami był Waylohr, do zobaczenia.